Cześć, próbuję tak ustawić aparat, żeby zasłonić sobą tę suszarkę. Może to jest dobry kąt. Te odgłosy w tle, bo Gloria się zajmuje książeczką, wilki wyją. W ogóle i Ryś. Dziś są walentynki. Wszystkiego najlepszego z okazji walentynek. Zobaczcie, jaką wielką paczkę z Gemini zamówiłam. A to dlatego, że tam są podkłady. Zaraz wam pokażę. No już to. Ups. Tu są takie, myślę, że chyba to jest zamówienie typowo z apteki. To wam pokażę. A to są podkłady dla Chestera, dla mnie i dla mojej sąsiadki. Bo sąsiadka też ma świnię morską. I o, takich. I tutaj mamy 20 sztuk, 40 razy 60. I wtedy się szybko czyści klatkę. Aczkolwiek 20 tu jest ich, to aż dziwne. Chociaż zobaczę, jakie one są. One są takie dosyć cienkie. Jołp, kwiat lipy. Zaniesiesz do łazienki? Gloria mi tu atakuje trochę. To dentystka kazała mi przed wybieleniem, żeby tam obkurczyć dziąsła czy coś, ale to jest fajny płyn do płukania jamy ustnej, taki apteczny. Eludril. I tutaj są bakterie, na przykład jak jest antybiotyk czy coś. Dobra. To jest to. O, lanomaść też zamówiłam. Ziai. <clears throat> Bardzo dobra rzecz to jest. Wow. Czekajcie, jak ja wam to pokazuję, żeby nie było do góry nogami, tak? Chyba tak. Dobra, więc to, bo tamte, co kupiłam wcześniej, już dawno temu się skończyły prawie. A dobra, tutaj mam tak, przede wszystkim zapas witaminy D w kroplach. Bardzo, bardzo spoko jest ta witamina. Ma dobrą cenę i fajnie się dozuje. Glorcia, a ty mi tego nie otwieraj. Tutaj mam takie rzeczy, które lubią być w domowej apteczce, czyli paracetamol i ibuprofen dla dorosłych. Takie rzeczy kupuję, bo zazwyczaj nam lekarz przepisuje, a w Gemini są po prostu taniej, więc jak robię zamówienie, to dorzucam, jeśli nam się kończy. Tak samo syrop.
Mama.
Tak, otworzyłaś, tak, to zostawimy. Tak samo to jest ten maść trądzikowa. W ogóle może się Wam wydawać, że często ją kupuję, ale tak naprawdę ona ma takie metalowe opakowanie, że zawsze się wyciska jej za dużo. Więc ona jakby szybko się zużywa, szybciej, tak ze 4 razy szybciej niż by mogła, bo przez to opakowanie tak za dużo jej wylatuje, przynajmniej u mnie tak jest. A lubię mieć ją w zapasie, więc to też dla dorosłych. Woda morska do nosa. Ja lubię te wody morskie w sprayu, akurat tej nigdy nie miałam. Zobaczmy. To bardzo pomaga przy odciąganiu kataru. No to wygląda tak. Sól fizjologiczna, na przykład do inhalacji, też do płukania noska. To jest w takich 50 razy, no to jest taki spory zapas. Też rzadko się kupuje, ale wolę wtedy większe opakowanie. I jeszcze syrop. I drugi syrop to jest syrop na suchy, bezproduktywny kaszel, to jakby sobie pod opieką lekarza. To jest, który ja kupiłam, bo tam miałam jakieś powody, natomiast taki pod opieką lekarza to kolejny syrop, który nam lekarz zazwyczaj przepisuje, więc go też kupiłam w Gemini, bo jest taniej. No i tyle. Te podkłady mi tam przerwało, ale nie wiem, czy one nie są za cienkie. Zobaczymy, czy jeszcze je będę zamawiać, bo są takie... No, Chester je wytestuje. Glorusia, a kto mi to pootwierał? To chowamy, bo ja mam teraz otwarte jedne kropelki i tych nie musimy otworzyć. One są na zapas. Zrobiłam Glorce bazę pod stołem na poprawę humoru, bo już było rzucanie kiełbasą i wszystkim i może coś to da. Nie wiem, na razie jest cicho. To już coś. A? <laughs> To tik-taki. Kto to tam tak je? Kuku. O, o. Kuku.
Mam.
Masz? Śpi, ale dzisiaj to tak na przemian radość, złość i płacz. Radość, złość i płacz. Po prostu taki roller coaster. Nie wiem. Taki emocje tak cały czas. Aż jestem w szoku, że w ogóle zasnęła. <clears throat> Rzucenie kiełbasą po całym domu. Talerz jakoś to przetrwał. Dziś jej nie dałam na plastikowym. I myślałam, że jeszcze będę sprzątać szkło, ale nie. A ja Dziś jest poniedziałek basenowy. Nie wiem, czy pójdę, zobaczymy. Może Dawid pójdzie, bo nie wiem, może mi by się udało zrobić jakiś trening w domu, a Dawid by poszedł z Laurą. Raczej dużo chętnych na zostanie z Glorią nie będzie. No. A ja tak myślę, żebym coś kurde pogotowała, bo jeszcze chciałam się pouczyć. Mam zaległości w stosunku do mojego planu. Mówiłam Wam kiedyś, że robię sobie taki kurs jeden. I 2 tygodnie go nie zrobiłam, czyli mam 2 godziny zaległości, ale chyba i tak coś pogotuję, bo się mi rzeczy w lodówce przeterminują. Ostatnio nie gotowałam i pasowałoby. Zastanowię się, pokażę Wam, jak coś będę gotować. Słuchajcie, robię zapiekankę pasterską. To jest moja kanapka z salcesonem, bo jem. Jest bardzo dobra. Swoją drogą z Biedronki to jest salceson. Robię zapiekankę pasterską. Marchewka, cebula, mięso, to się smaży. Zalewa się rosołem. Dusi się, gotuje, aż to się zrobi gęste i odparuje płyn. I na górę się rzuca pire ziemniaczane i ser.
I hope you understand that I will.
Muszę zobaczyć zdjęcie tej trwały.
I told Harry we should just
Powiedziałam Harry'emu, że powinniśmy wsłuchać się w jej potrzeby.
their lead.
Dać na początek zaimponować innym dzieciom. Żartowałem. Robię magistera dla człowieka jako profesora mojego dyplomu. Będę pomagać kobietom, które potrzebują. Nie muszę być ognistą, rudą. Córka jak?
Widzicie, Gloria mi fantastycznie śpi. Mam czekoladę taką, ale ta, co wcześniej Wam pokazywałam, jest lepsza. To jest z kokosem i z migdałami, biała. Kupiłam wczoraj w Żabce. Kurczę, wiecie, że przypaliłam sos? Ale nie aż tak i zdążyłam go, wiecie, przerzucić bez drapania do drugiego garnka, więc jest uratowany. Ale no, zagapiłam się tu przy tym tarciu sera. Ale no, na szczęście uratowany. Bo robię dużą porcję. Byłaby kicha i właśnie sobie zrobię kawę.
Pojadłam, bo Dawid mi przywiózł pyszne pierogi ruskie, przepyszne. I mam taki pełny brzuszek, tych dwóch nie zjadłam już. A zjem sobie za to czekoladę i zrobię właśnie kawę. O tej porze to słuchajcie, słaba kawka. Taka słabsza. Jej! Dzięki. No i teraz to do piekarnika na 180 stopni i gotowe. Ja troszkę urozmaiciłam pirę, dlatego że dodałam śmietanę, masło, tam było trochę mleka a w przepisie, a ja dodałam masło, śmietanę, bo mi tak bardziej smakuje, ale jest wtedy bardziej tłuste. No i część sera dałam do środka, do ziemniaków, a część użyłam do posypania. Gotowa zapiekanka wygląda pięknie. Tu już Glorka uszczknęła. Kuku. Co jesz? Co tam masz? <laughs> Glorka wzięła mamę i poszła do kartonu. Tak, jesteś na swoim. No to. Ach, zakłóciłam ci relaks, a dziecko jest spokojne. Hopla, wychodzisz? Słuchajcie, właśnie zrobiłam trening z tym panem. Laura poszła z Dawidem na basen, więc stwierdziłam, że sobie zrobię zamiast basenu <clears throat> zumbę i kurde, jak troszkę się nauczę, to wam może nagram mój trening. Na razie to się wstydzę. <laughs> Ale super zabawa, zabawa jest super, tylko nie byłam gotowa, żeby to do internetu wrzucić. Znaczy, no, nawet nie wyjmowałam aparatu, ale może jak kiedyś będę, to wam nagram. Tak czy siak polecam. Fit 7-Eleven, ale nie wiem, czy jest cały kanał. Super, super się ćwiczyło, fajna była zabawa. Zróbcie sobie. Dawno o kosmetykach wam nie mówiłam. I z tych zakupów kiedyś zrobiłam, w zeszłym roku na pewno to było. Wciąż jeszcze mam kremy. Z tym, że bardzo niewiele zużywałam w lecie. Jakoś w lecie mi po prostu z mojej pielęgnacji tej takiej olejowo-tłustej nic nie siadało, więc w lecie to praktycznie niczego nie używałam. Dopiero później na jesień. I chciałam Wam pokazać z tych zakupów dwie najfajniejsze rzeczy. Bioagadir Serum, ja już o nim kilka razy mówiłam. To jest coś, co kupiłabym jeszcze raz i pewnie kupię. I druga rzecz, pierwszy raz akurat mam tą maskę. Nie pierwszy raz mam coś z Sensum Mare, natomiast ta maska jest świetna. Ją bym kupiła jeszcze raz.
Minus tych rzeczy jest taki, że one nie są zbyt tanie. Ale akurat według mnie te są warte swojej ceny. To jest taki krem jakby na noc, ale on jest... Wiecie co, za każdym razem jak go użyję, czy daję pod to serum, czy nie, to tak jakby ta moja skóra jest taka, jakby się normalnie napiła, taka jest, kurczę, że nie jest to tłuste, wchłania się fajnie i ta skóra jest taka, jakby się napiła normalnie. No nie miałam takiego efektu po żadnym kosmetyku. Nie używam jej codziennie, natomiast nie wydaje mi się zapychająca. No jestem w szoku. Natomiast produkt, który mi się nie sprawdził i pewnie jeszcze opowiem o tym w denku, to jest ten. On też nie był tani, ale no dla mnie niestety nie jest wart swojej ceny. Alchemy. Ten krem, wiecie co, moje serce cebulaka i nie chciało go wyrzucić. Do rąk też mi go było szkoda i na szyję i dekolt używam tego kremu. Jest jakiś taki za tłusty dla mnie, po prostu prawie po każdym użyciu coś mi wyjdzie gdzieś. Jak codziennie go używam, to codziennie coś nowego. Nie wiem, miał bardzo dobre recenzje i to wiecie, nie takie recenzje, ja nie patrzę w jednym miejscu, patrzę w różnych miejscach, miał naprawdę dobre recenzje, sporadycznie się pojawiały złe. Być może po prostu u mnie on się nie sprawdza, ale tego to już na pewno nie kupię ponownie, no szkoda. I no w każdym razie nałożę sobie tą maskę i nawet jak nakładam jej grubszą warstwę, no to ona się fajnie wchłania i kurczę, rano ta skóra jest po prostu super. Także jak widzę, że moja skóra jest taka, wiecie, taka zmęczona, taka w niektórych miejscach taka wysuszona, taka bidna, no to ta maska, no widzicie, ona znika jakby. Ta maska mnie ratuje. Bardzo ją lubię. No, o reszcie tych kremów Wam pewnie jeszcze w denku opowiem, natomiast te, które Wam pokazałam, wzbudzały największe emocje u mnie. Wzbudziły i pozytywne, i <laughs> negatywne, a reszta jest taka, no spoko. Ale czy kupię, czy nie kupię, to już Wam powiem w innym filmie, najlepiej przy denku.